Dziesiąty mecz hokeistów Nesty Toruń. Witamy bardzo serdecznie w hali Tortoru na lodowisku Nesta w dziesiątym spotkaniu ligowym sezonu dwa tysiące trzynaście czternaście, oczywiście rozgrywki pierwszoligowe z Legią Warszawa. Stołeczni w kolorach no, typowych dla legionistów, zielono-czarnych, przede wszystkim również te wstawki biało-czerwone, no i gospodarze granatowo-białe bluzy, bluzy z czerwonymi numerami i nazwiskami na plecach, białe getry, biało-czarne i czarne spodenki. Jesteśmy na początku ostatniej trzeciej tercji spotkania numer dziesięć w tym sezonie dla toruńskiego zespołu, no i prowadzenie gospodarzy cztery do zera. Chwila przerwy może w tym momencie. Popatrzmy, efektowna bramka Przemysława Bomastka, tutaj koronkowa akcja pod bramką Legii Warszawa w drugiej tercji i gol kapitana toruńskiej drużyny. To była bramka numer trzy w tym meczu. I w tej chwili bramka numer cztery. Tutaj no akcja może jeszcze bardziej efektowna. Solowy rajd Piotra Winiarskiego przez pół lodowiska i celny strzał. Gol numer cztery dla Nesty Toruń. Dzień wcześniej, jak to zwykle bywa w rozgrywkach pierwszoligowych, obie ekipy na Tortorze spotkały się również. To drugie z rzędu spotkanie. Te odbywają się zwykle w weekendy, sobota, niedziela. My oglądamy spotkanie niedzielne. dwadzieścia dwie sekundy do zakończenia pierwszej z kar, dwóch kar. A jest bramka i jest bramka mm, honorowa na razie dla Legii Warszawa, więc wykorzystana przewaga w grze pięciu na trzech jest cztery do jednego. To jest czterdziesta siódma minuta meczu. W Toruniu przydałaby się na pewno, jeśli chodzi o sympatyków tej dyscypliny, większa mobilizacja. Oczywiście, a na razie popatrzmy! Michał Kalinowski tak zatańczył z krążkiem i z Michałem Strąkiem, bramkarzem Legii Warszawa. E, dokładnie. Jest pięć do jednego, to jest pięćdziesiąta trzecia minuta. Oficjalne potwierdzenie przez spikera. Michał Kalinowski, no prawdziwy taniec w polu bramkowym.
Można to oglądać w nieskończoność. Niemal stanął w miejscu na przed bramkarzem w polu bramkowym Michał Kalinowski, ale bardzo przytomnie podniósł krążek tuż przed Michałem Stronkiem, uderzając pod poprzeczkę bez wielkiej siły, ale za to z precyzją i rozmysłem. Może jeszcze jedna bramka, taka sama. No, jeszcze raz, jeszcze raz, dokładnie tutaj w zasadzie sędzia chyba chciał ogłaszać karę, a tymczasem jeszcze raz bardzo, bardzo podobnie. W ciągu minuty mamy dwa bardzo podobne do siebie gole. Teraz jeszcze przydałoby się znowu potwierdzenie speakera, który z zawodników zdobył tę bramkę, szóstą dla toruńskiego zespołu. Jeszcze ochota na strzelenie bramki numer siedem, no, tym bardziej, że gospodarze grają w przewadze. Dwie ostatnie minuty tego spotkania. Przemysław Bomastek, rolling po bandzie. I jest gol! Łukasz Chrzanowski wcisnął gdzieś tam między parkanami, a może słupkiem, a parkanami krążek do siatki. Jest siedem do jednego. Będzie bardzo efektowne zwycięstwo toruńskiego zespołu.
Chrzanowski, oznaczony numerem dziesiątym, a podającym był Przemysław Bomastek, numer osiemnaście.
No i Przemysław Bomastek podającym w tej sytuacji. Przypomnę jeszcze raz, bardzo ważne spotkania dziewiątego dziesiątego listopada na Tortorze z Naprzodem Janów, tutaj z Legią Warszawa. Była taka szansa teraz, uślizg, no uwaga, bo teraz akcja dwa na dwóch legionistów na bramkarza Bojanowskiego i będzie rzut karny. Będzie rzut karny w ostatniej minucie.
Sygnalizują rzut karny.
W ostatniej minucie, no proszę bardzo, to mogło być osiem do jednego dla toruńskiej Nesty, a tutaj szansę na drugiego gola będą mieli legionici. Tak więc jeszcze jeden ciekawy element hokejowego rzemiosła na sam koniec, dokładnie wisienka na tym torcie, który jednak zjedzony zostanie w całości przez gospodarzy, bez względu na to, czy ta wisienka teraz się pojawi, czy nie. No ale popatrzmy, jak się spisze toruński bramkarz. No, to pewnie nie było y, przyjemne dla legionisty, który nie dojechał nawet do pola bramkowego i zgubił krążek.
Nie zazdroszczę tutaj Kamilowi Szaniawskiemu. No ale cóż, zdarza się najlepszym. Jeszcze dziesięć sekund, czy będzie gol? Czy jednak nie? Jednak wpada na trzy sekundy. Na trzy sekundy przed końcem meczu. Nawet nie wiem, czy nieco Michał Strąg, bramkarz Legii Warszawa, sobie wrzucił ten krążek do bramki sam. Na pewno trzecia tercja pokazywana tutaj przez nas najbardziej efektowna.
Strzelcem bramki
To już ósmy gol dla Nesty Toruń.
Łukasz Chrzanowski,
Znowu Łukasz Chrzanowski, tak więc Łukasz Chrzanowski, no odważę się już tutaj powiedzieć, dwiema bramkami kończy strzelanie w tym spotkaniu z Legią Warszawa.
Tomastek oraz
Drugi mecz również osiem goli dostała Legia, no ale tylko jeden strzeliła. Tymczasem gospodarze osiem cztery, osiem jeden i chyba już tak jest. Pokojowo zakończą ten mecz Jacek Dzięgiel i Rafał Białek.
osiem do jednego.
Nie było rozegrania krążka po wznowieniu osiem do jednego, tak więc dwa do zera, dwa do zera i cztery do jednego w ostatniej tercji. Nesta Toruń wygrywa mecz numer dziesięć w tym sezonie w pierwszej lidze z Legią Warszawa.